Przedstawione przez Urząd Miasta propozycje stawek podatków i opłat lokalnych na przyszły rok, co oczywiste, wywołały szereg komentarzy. Dotyczą one głównie wzrostu opłat dla przedsiębiorców.
Uważam, że tę grupę akurat powinniśmy doceniać, bo jak już wcześniej mówiłem, chodzi o dzielnicę zachodnią, gdzie deweloperka weszła i, że tak powiem brzydko, wygoniła przedsiębiorców tam działających. Ulica Bałtycka, podam przykład, w tej chwili zaobserwowałem również ulicę Sienkiewicza, gdzie przy skupie złomu rośnie nam ładny apartamentowiec z widokiem na złom. No, za chwilę będzie złom przeszkadzał, trzeba będzie przedsiębiorcom się stamtąd po prostu wynieść, wyprowadzą się od nas.
Miasto nie robi nic, żeby przedsiębiorców przyciągać, uważa Jacek Kalinowski. Podwyżka o osiem procent to zdecydowanie za dużo. Z kolei Dariusz Zawadzki uważa, że to odbije się na mieszkańcach.
Przedsiębiorcy nie są instytucją charytatywną. Najprawdopodobniej wzrost kosztów, czyli wzrost podatków wrzucą w cenę, w podwyższenie cen towarów i usług. Więc de facto za podwyższenie podatków przedsiębiorcom tak naprawdę zapłacą wszyscy kołobrzeżanie, czyli my zapłacimy, korzystając, czy robiąc zakupy, czy korzystając z pewnego rodzaju usług.
Rozwiązaniem według części Rady mogłoby być podniesienie opłaty uzdrowiskowej i taka propozycja padła. Nie cztery złote za dzień jak teraz, a nawet cztery czterdzieści osiem od osoby dorosłej.
Mówiąc kolokwialnie, zarabiamy na turystach, czyli to nie uderza bezpośrednio w Kołobrzeżan. Natomiast właściciele obiektów, pensjonatów, hoteli też mają procent od obrotu, od pobieraniu opłaty uzdrowiskowej, więc no tak naprawdę wszyscy kołobrzeżanie z tego korzystają.
Ja rozumiem, że to jest najprościej podnieść tu podatek czterdzieści groszy, czyli dziesięć procent, mamy dochodu dwa miliony więcej, możemy się bawić, ale to chyba nie tędy droga, no już turyści i tak mówią, że jesteśmy drogim miastem i jeszcze kolejne obciążenia.
W miastach Zakopane, Sopot czy inne, no wiemy doskonale, że tam bez litości włodarze zarabiają na turystach, więc myślę, że tutaj my mamy tyle do zaoferowania jako Kołobrzeg, tyle atrakcji jako Kołobrzeg, że myślę, że tu powinniśmy bez mrugnięcia okiem z tego korzystać.
Władze naszego miasta umieją tylko czerpać korzyści z tego, że jesteśmy najlepszym uzdrowiskiem w Polsce, więc podnosimy ceny za opłaty parkingowe, za opłaty klimatyczne chcemy podnieść i to aż dziesięć procent. Nie podoba mi się to bardzo, ja będę przeciwny.
Rozbieżnych stanowisk radnego Kołobrzeskich Razem, któremu ostatnio często nie po drodze z klubem, i radnego Prawa i Sprawiedliwości raczej nie zbliży propozycja przedstawiona przez Kamila Barwinka z Nowego Kołobrzegu.
Będziemy nad tym jeszcze dyskutować na pewno na sesji, ale być może zostanie podjęta uchwała właśnie w takim kierunku, żeby podnieść te podatki dla przedsiębiorców, ale też podnieść opłatę uzdrowiskową.
Wzrost opłat wydaje się przesądzony. Pytanie tylko, jaka będzie to skala dla poszczególnych podatników.
Wszyscy odczuwamy, że wszystko drożeje i niestety też budżet miasta jest coraz bardziej uszczuplany. Musimy coraz więcej dokładać Chociażby do Piątki Kaczyńskiego, tak, jest wyliczenie, że około trzech milionów złotych. Ja poproszę o takie szczegółowe informacje, bo już o tym rozmawialiśmy. Mam nadzieję, że nam Urząd Miasta przedstawi, ile dokładnie my do tego programu musimy dokładać, tak?
Do programu Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca też musimy na to włożyć.
Musimy dokładać milion złotych, ale w tej sprawie podjęliśmy uchwałę jednogłośnie, tak więc radni się na to zgodzili.
Szukajmy dochodów, szukajmy oszczędności u siebie na podwórku. Wychodzę z założenia takiego. Tu ten sławetny przykład, jak kupców naszych kołobrzeskich, że tak powiem, nie powiem pogoniono sprzed mola, gdzie oni wnosili bardzo duże opłaty. Myślę, że opłaty takie, które by teraz z nawiązką by wracały nam te podwyżki podatków. Wystarczy znaleźć te miejsca, wydzierżawić i osiągać korzyści.
Uchwała o podniesieniu podatków znalazła się w porządku obrad najbliższej sesji, która odbędzie się piątego listopada.